Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w szybkim vlogu z Warszawy. Zaraz wsiadam do pociągu i wybieram się do Wawy na całe 4 dni, także zapraszam Was, chodźcie ze mną. Hej, ja już następnego dnia gotowa do drogi. Dziś dzień bardzo pracowity, więc szybki strój dnia, wygodny na dużą bieganinę i ogólnie do mega działania. Także tak, kombinezon z Answeara, już go widzieliście milion razy w wersjach i eleganckich, i normalnych. Bardzo go lubię, zwłaszcza do takiego codziennego stroju dnia, kiedy jest dosyć ciepło, bo dziś w Wawie ponad 20 stopni. Do tego konwersy wygodne, będzie mi się w nich super biegać. Furla przewieszona przez ciało, rozwiane włosy i tak się prezentuje w sumie. A, i jeszcze bransoletka z Noif Bijou, to jest polska marka, taka z frędzlami, bardzo mi się spodobała, kupiłam ją niedawno. I co? I dzisiaj idzie ze mną jako taki kolorystyczny czerwony akcent, także ja się prezentuję tak, zaczynam dzień, lecę, chodźcie! I jak już mogliście zobaczyć przed chwilą, przyjechałam do Wawy m.in. po to, aby wziąć udział w kampanii naszej polskiej marki obuwniczej CCC wraz z kilkoma dziewczynami. Działamy, działamy, działamy. Dzisiaj były próby, jutro będą nagrania. Jeszcze teraz dobieramy ostatnie rzeczy do jutrzejszych nagrań. I jak tak wszystko widzę, to mam nadzieję, że Wam się to będzie bardzo podobać, bo szykuje się coś mega, mega, mega świetnego. Także my tutaj działamy, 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 działamy. Ja już po nagraniach, także już jestem wolna, mogę iść po całym dniu. Zbyt wiele pokazać nie mogłam z tych nagrań, no bo wiadomo, trochę snapowałam, no ale kurczę, 10 rąk nie mam. Ale efekty już będą niedługo, mam nadzieję, że będzie Wam się podobać, bo myślę, jak tak patrzyłam w podgląd, że wyjdzie z tego coś bardzo, bardzo fajnego. A teraz już zebrałam wszystkie swoje rzeczy i jadę dalej, bo jeszcze tutaj chwilę zostaję.
Hej, ja mój czwartek zaczynam od kawki z Gosią. Siedzimy sobie na placu Trzech Krzyży, bo będziemy zaraz szły na sesję zdjęciową, żeby zrobić mi zdjęcia w naszej koszuli, bo to jest projekt mój dla Illesty, właściwie nasz wspólny. Koszula, sprzedaż jej rusza już lada dzień, chyba nawet w niedzielę, więc pewnie jutro albo może dzisiaj. Nie wiem, kiedy ten film się uda zmontować, ale my dzisiaj będziemy działać właśnie przy tym, także kawka, a potem lecimy. My działamy, robimy zdjęcia do takiego mini lookbooka właśnie tej koszuli. O niej nakręcę osobny całkiem film. Pokażę, jak wiązać kokardę, czemu ona jest fajna, a jest generalnie fajna, bo jest koszulą białą, ale nie do końca klasyczną, tylko w takiej ciekawej kimonowo-oversize'owej formie, właśnie z kokardą, z detalem, z ustami wyhaftowanymi, takimi specjalnymi ustami złotymi, z malutkimi złotymi guziczkami, także ogólnie sprzedaż, jak już powiedziałam wcześniej, rusza jutro, link będzie na dole od jutra, od niedzieli, ale o tym jeszcze wszystkim będę informować wszędzie, bo to dzisiaj tylko taka krótka relacja właśnie z przygotowywania tej całej akcji. No i koszula jeszcze będzie w dobrej cenie, bo będzie kosztowała, mam nadzieję, do 200 zł, 199 zł chyba, ale to jutro zobaczycie. W każdym razie strasznie się cieszę, bo ja takie koszule uwielbiam i ja ją będę z wielką przyjemnością nosić, ale o tym jeszcze w osobnym filmie opowiem. No i jeszcze dzisiaj szybki strój dnia do tej koszuli, czyli marynara z La Redoute, jeansy z Mango i moje buty z Buffalo, szpilki czerwone i jeszcze w międzyczasie nawet konwersy tutaj wzięły udział w tych zdjęciach, także taka szybka relacja. I ja co? Lecę dalej.
No dobra, no to troszeczkę porozmawiamy.
Dobrze, car vlog.
Jedziemy właśnie coś zjeść, dlatego że Madzia jest głodna cały dzień. Dzisiaj pracowała ciężko.
Czekaj, muszę pasy zapiąć, bo będzie, że jadę w niezapiętych pasach.
Zapnij, bo Przemek prowadzi fantastycznie, ale nie wiadomo jak inni ludzie.
A dopiero ruszyliśmy, dodam. Także to tak...
Dopiero ruszyliśmy, ale będziemy za chwilkę. Mi się marzy pumpkin spice latte ze Starbucksa, ale obok jest fajna knajpka, więc zaliczymy i jedno, i drugie. I wszyscy będą zadowoleni.
Hej, już z Wrocławia. Dworcem zaczynałam tego vloga i dworcem go zakończę, dlatego że właśnie dojechałam do Wrocka po 4 dniach podróży, także mam nadzieję, że mój taki szybki vlog Wam się podobał. I co? Do zobaczenia w moich następnych filmach, a ja wychodzę w miasto. Pa, pa!